Patrycjusz Wyżga, witam i zapraszam na rozmowę z doktorem Kyrylo Myzginem, naukowcem z Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry, witam serdecznie w Wirtualnej Polsce, panie doktorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wstrząsające historie pan doktor za chwilę państwu opowie. To są historie, które widział i słyszał na własne oczy i uszy. Przede wszystkim, panie doktorze, udało się szczęśliwie, chwała Bogu, uratować pańską matkę. To się wydarzyło dokładnie wczoraj. Udało się ją ewakuować z daleka, z miasta, które zostało bardzo dotknięte wojną, z Charkowa. Proszę o tym opowiedzieć, jak to się stało.
No właśnie powiem panu, że te 10 dni, które jak mama była, zostawała jeszcze w Charkowie, to chyba straciłem 10 lat życia. Mama no, pokonała bardzo długą, długą drogę. Jechała, udało się jej ewakuować, porzuciło wszystko, podjęła decyzję w 15 minut. Złapała jakiś tam mały plecaczek, tam włożyła jakieś najbardziej niezbędne rzeczy, jakieś tam kosztowności, jakieś dokumenty na mieszkania. Udało się, nasz sąsiad zawiózł ją do dworca, udało się jakoś wejść do pociągu. To są takie stare pociągi, które też może ktoś z państwa widzów zna, takie elektryczki, czyli takie stare z takimi drewnianymi ławkami. I jechała przez 15 godzin w ciemnościach oczywiście i tam ludzie, niektórzy jechali 15 godzin na stojąco, może pan sobie wyobrazić to. No mamie akurat udało się siedzieć, więc dojechała do Winnicy, gdzie ją spotkał mój bardzo dobry przyjaciół, od dawna się przyjaźnimy i tak się złożyło, że on zaopiekował się moją mamą, bardzo mu wdzięczny, będę chyba wdzięczny do końca życia, bo no też w pewnym sensie uratował moją mamę, nie zostawił na ulicy, tak jak dużo teraz Ukraińców, no i zresztą oczywiście Polaków. I później też zarezerwował jej miejsce do granicy, no i do granicy też była ciężka, ciężka droga, długie stania w kolejce, później po przekroczeniu granicy mama przenocowała już w takim ośrodku, w takiej świetlicy, taka wioska Łaskawiec, mi się wydaje, koło Lubaczewa. Świetne ludzie, serdeczni, bardzo pomocne, bardzo im dziękuję. No i tam już my mamę odebrali. Oczywiście mama jest w słabym stanie, no powiedzmy psychicznym, bo wciąż się boi. Na przykład no, wczoraj w nocy no, powiedziała, że słuchała ciszy i nawet samolot, który Zwykły cywilny samolot, który leciał gdzieś tam w niebie, to usłyszało ten dźwięk i chciało już biec do piwnicy, gdzieś się schronić. Więc oczywiście to jest bardzo głęboka trauma i teraz oczywiście muszę mamie dać do zrozumienia, że jest bezpieczna, że nic złego już się nie stanie.
A co mama opowiada o Charkowie? To jest pańskie rodzinne miasto.
Tak, tak. Urodziłem się tam, mieszkałem tam przez 30 parę lat, aż nie 6 lat temu przyjechałem już do Polski. Pracuję na Uniwersytecie Warszawskim od 6 lat. Za każdym razem, jak mama do mnie pisała albo dzwoniła, powtarzała to samo. To jest koszmar, to jest Armagedon. Czyli po prostu, no na przykład to świadczy, że na przykład podczas bombardowań mama przez parę godzin stała pomiędzy dwoma drzwiami, takimi metalowymi, z takiej blachy metalowej zrobione, żeby po prostu no, być bezpieczna i jeśli trafi jakiś tam pocisk, jakaś tam bomba do mieszkania, żeby ułamki ją nie zraniły. Ludzie są oczywiście przerażeni, mnóstwo chce uciec, ale nie mogą jak, też nie mogą pozostawić swoich rodziców albo nawet czasem i zwierzaków domowych też nie mogą pozostawić. Poza tym, no, na przykład zaczyna się już być katastrofa humanitarna. Na przykład paliwo jest w kilku, na 1,5 miliona miasta jest w kilku tylko stacjach paliw, więc szykuje się co rano ogromna kolejka od 6 do 12 i tylko po 20 litrów paliwa może zatankować jeden samochód. No i oczywiście to, co każdy mieszkaniec Charkowa jest wstrząsnięty tym, że miasto było naprawdę pięknym, ale tu no, musimy używać jakby formy w przeszłości, bo było pięknym, bo to teraz to są w większości gruzy.
Pan tam miał mieszkanie w Charkowie.
Tak, mam mieszkania i z tego co wiem, sąsiedzi opowiadają, że już nie mam szyby, że ułamki też rakiet, no właśnie dostałem przed chwilą, że ułamki rakiet posiekli, zniszczyły tam no, ściany, tam meble i tak dalej.
Zniszczyły mieszkanie.
Więc no, też, ale to mieszkanie głównie to jest to, co da się odnowić albo odbudować.
Odbudować życia ludzkiego odzyskać się nie da.
Tak, dokładnie.
Panie doktorze, Charków to nie było miasto niechętne Rosjanom, prawda?
Absolutnie. Absolutnie to było i nawet pozostaje miastem rosyjskojęzycznym, ponieważ założone zostało w 1654, a nawet trochę wcześniej, w 1648 przez uciekinierów od wojny Chmielnickiego, też powiedzmy takich uchodźców. I w 1654 było jakby wspólnie wybudowane taka twierdza charkowska razem z moskiewskimi żołnierzami, więc zawsze to było miasto, ukraińskie miasto na pograniczu moskiewskim. I przez całą jego historię to było miasto bardzo przyjaźne kulturze rosyjskiej. To było prawie całkowicie miasto rosyjskojęzyczne. Oczywiście w ostatnich latach już coraz mniej, ale było no też z bardzo, bardzo mocnymi więziami, miał więzie mocne z Rosją, z instytucjami różnymi naukowymi, kulturowymi etc. Więc
To jest tym bardziej niezrozumiała ta agresja.
absolutnie, każdy mieszkaniec Charkowa naprawdę nie potrafi zrozumieć, czemu Charków, czy to jest zemsta. No, są różne teorie. Na przykład
No wiemy, no Władimir Putin mówi, że trzeba oczyścić Ukrainę, w związku z tym, jak sądzę, także z nazistów, Ukrainę, która grozi i jest niebezpieczna w stosunku do Rosji.
no to tym bardziej absurdalnie brzmi, że w tym rozumieniu Putina, czym jest nacyzm, a czyli to jest po prostu osoba, która kocha swój kraj, która weźmie flagę ukraińską, czyli chce po prostu rozmawiać w swoim ojczystym języku, to już jest nacysta. I on właśnie chce oczyścić kraj od takich osób, czyli to jest normalnie ludobójstwo, nie? Czyli chce po prostu urządzić takie normalne ludobójstwo. Tym bardziej absolutnie jest niezrozumiałe mieszkańcom Charkowa, o co tu chodzi? Czemu Charków? I są nawet takie pogłoski, i to jest bardzo ciekawe było dla mnie, że jest słynna piosenka Putin, na, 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 już nie będę, bo to jest niecenzuralne trochę. Ona była wymyślona przez kibiców charkowskich i to rozeszło się po całym świecie, więc on po prostu się mści na tym. Z innej...
Za jedną piosenkę, tak? Znaczy,
No oczywiście to są takie...
trudno znaleźć racjonalne wytłumaczenie, więc szukamy takich absurdalnych wyjaśnień.
No absolutnie. Absolutnie. No a z innej strony, no jakby wszyscy rozumieją, że musi z tej sytuacji Putin wyjść z twarzą. Nie może podbić Kijowa, podbije jakieś takie miasta mniejsze, więc Charków to jest właśnie ten cel, który akurat też, jeśli on może tym samym pokazuje, że patrzcie, jeśli ja zniszczę Charków, to i czeka na to każde wasze miasto.
A to jest nieprawda.
A nawet i Warszawa to czeka, a i Londyn to może czekać, i może to Berlin czekać i tak dalej.
A to jest nieprawda.
Bojcie się. Moim zdaniem to jest tak.
Ukraińcy już pokazali, że Putina się nie należy bać i mam nadzieję, że Zachód też w ten sposób będzie do tego podchodził.
Dokładnie.
Co by pan, gdyby miał pan taką szansę, panie doktorze, powiedzieć takiemu rosyjskiemu żołnierzowi w pierwszym rzędzie, a może generałowi, który podejmuje decyzję o bombardowaniu celów cywilnych w Charkowie? Co by pan mu powiedział, gdyby miał pan taką szansę?
Szczerze mówiąc, trudno byłoby coś powiedzieć. Naplułby w twarz albo po prostu dałbym tą twarz. Przepraszam. No, może mówię nie jako doktor <laughs> Uniwersytetu Warszawskiego, a tak, ale znając, ile biedy przynieśli, ile zniszczeń, jak zniszczyli mój kraj, to trudno dobrać cenzuralne słowa i cenzuralne czyny. Bardzo trudno naprawdę dobrać, żeby w takiej rozmowie. Ale gdybyś taka rozmowa się odbyła, to jedyne pytanie brzmi nie tylko do takich generałów, ale nawet do moich krewnych, którzy mieszkają w Rosji, bardzo bliskich krewnych. Po prostu pytanie, czy wy wierzycie Putinowi? Czy wy wierzycie, że Ukraińcy, z którymi razem walczyliście w II wojnie światowej, którymi walczyliście na różnych innych wojnach, bitwach, frontach historycznych, politycznych i tak dalej. Czy wy naprawdę wierzycie, że to są wasi wrogowie?
Że tylko czekają, żeby was zaatakować, jak próbuje przekonać Putin.
Tak, tak. Czy wy naprawdę wierzycie, że ja na przykład, albo moja matka jest nacystką tylko dlatego, że ona założyła wyszywankę albo mówi po ukraińsku, albo wzięła flagę? Chcę po prostu spojrzeć w oczy i doczekać się takiej odpowiedzi. Czy oni naprawdę w to wierzą? I znaczy trudno mi, oczywiście jako jestem w Polsce, trzeba też wiedzieć, co pisze wróg. Ja też czytam wiadomości i obserwuję, co piszą w Rosji, a no jedna sprawa obserwowanie to, co piszą. Inna sprawa to są komentarze pod tymi wiadomościami. To dopiero pokazuje, Pokazuje jakby nastroje zwykłych obywateli.
Że oni niestety w to uwierzyli, w tę propagandę Władimira Putina.
Absolutnie. Są święcie wierzą w tą propagandę i no naprawdę, naprawdę coś takiego wypisują, co myśmy wszyscy doświadczyli jako ofiary podczas, znaczy nie my, a nasze przodkowie podczas II wojny światowej.
Ale mówił pan o krewnych w Rosji. Rozważał pan taką sytuację wykonania takiego telefonu do takich krewnych w Rosji, zapytania, porozmawiania, wytłumaczenia?
Szczerze mówiąc, całą rodziną czekamy na taki telefon od nich.
Od nich.
Czekamy wsparcia, współczucia.
Jak na razie.
Niektórzy piszą i niektórzy próbują zrozumieć, próbują wesprzeć w jakikolwiek sposób, chociażby jakieś słowy powiedzieć, nawet jeśli one są ogólne, to też ważne, że ludzie rozumieją. Jeśli chodzi o moich krewnych, no na razie nie spotkałem w naszej rodzinie no, jakiegoś takiego niezrozumienia. Wszyscy rozumieją, ale wszyscy się boją. I to trudno mi się dziwić. Oni też mają rodzinę, oni też mają...
A Putin zaciska pętlę także wobec swoich własnych obywateli.
Absolutnie, absolutnie. Więc po prostu za to, że ktoś napisze na Facebooku, no wszyscy to wiedzą, a pan to na pewno wie, że jeśli ktoś napisze na Facebooku, że nie wojnie lub że tam zabijają żołnierzy rosyjskie, to dostanie do 15 lat.
Nie ma takiego słowa jak wojna.
Nie, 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 nie.
Nie w tym kontekście.
Jest operacja specjalna, więc mogą współczuć, ale ja, no teraz jest taka sytuacja, że ja niestety nie mogę ufać też wszystkim Rosjanom, czy to jest współczucie szczere, czy nie. Ale na przykład ja jako naukowiec budowałem przez 15 lat kontakty naukowe z Rosją. Miałem bardzo dobre te kontakty. Uczestniczyłem w redkolegiach, byłem na konferencjach, we wspólnych projektach. W jednej chwili, 24 lutego, musiałem to wszystko zerwać. Oczywiście ja otrzymuję od moich kolegów słowa wsparcia, słowa zrozumienia, a niektórzy koledzy, nieliczne, pojedyncze, ale wychodzą na ulicę i walczą za prawdę. Są po stronie Ukrainy.
Panie doktorze, myślę, że zdaje sobie pan sprawę z tego, że Ukraińcy są dzisiaj podziwiani na całym świecie. Jesteście narodem, na który patrzy się z podziwem na wasze bohaterstwo i dzielność.
Bardzo dziękuję i ja powiem tak, że nigdy nie byłem w życiu aż tak dumny ze swojego narodu. Naprawdę. Ale
No, ale spodziewał się pan takiej reakcji, takiego oporu, takiego serca, takiej wiary w zwycięstwo? 130 tysięcy mężczyzn wyjechało z różnych krajów świata po to, żeby wróciło do Ukrainy, po to, żeby walczyć, żeby bronić ojczyzny, żeby bronić własnej ziemi. Macie tam wojnę od 2014 roku, więc trochę wyczuwaliście nastroje, ale czy pan się spodziewał takiego hartu ducha, takiego serca, takiego zapału? Czy można było to wyczuć?
szczerze mówiąc, w ostatnie 8 lat no jakoś bardziej podniosło się jakby duch i taka chęć, więc też dużo osób naprawdę walczyło na Donbasie, więc oni tak naprawdę już było powiedzmy takie podłoże. Inna sprawa, że ta wojna była oczywiście dużym zaskoczeniem dla całych obywateli. Ja też mogę powiedzieć, znaczy to w żaden sposób nie jest oskarżające dla moich rodaków i dla polityków Ukrainy, ale szczerze mówiąc, no, przez 8 lat politycy nam mówili, że jutro będzie wojna z Rosją. Przez 8 lat nam mówiono, że Rosja na nas napadnie. Więc kiedy po raz 150 tam ktoś powiedział, i nawet jak to powiedział tam prezydent Biden, czy powiedział, tak.
Ktoś to powiedział, to podeszliście do tego z dystansem, zrozumiałem w takiej sytuacji.
Tak, znaczy nie, to znaczy to trochę nikt nie uwierzył, bo przez 8 lat nam mówiono, że będzie jutro wojna. To teraz jak teraz powiedział, że będzie wojna, na pewno nawet, znaczy ja jestem pesymistą generalnie, ale w tej kwestii byłem pierwszym sceptykiem, że wojny nie będzie.
Nie będzie, jasne.
Wszyscy moim znajomym mówią.
Podziwiamy, a propos polityków, waszych polityków, podziwiamy was jako naród, ale podziwiamy też waszego prezydenta, który stanął na wysokości zadania i też jest bohaterem wielu. No jeśli oby tak było, Ukraina zwycięży w tej wojnie, a wierzę głęboko, że tak właśnie będzie, no ten człowiek pewnie będzie miał pomniki.
No, mam nadzieję, że będzie nadal taki rozsądny.
Oby tak zostało rzeczywiście.
Bo polityka jest polityką, bo oczywiście no, on jest w bardzo trudnej sytuacji, więc każdy jego krok, no, to naprawdę jakby on chodził po polu zaminowanym. Naprawdę, naprawdę każdy krok może przynieść do wybuchu.
Konsekwencje potężne, prawda? I zupełnie niebywałą tragedię.
Absolutnie.
Ale jest z całą pewnością podziwiany w każdej europejskiej stolicy i nie tylko, w każdej stolicy wolnego świata. No nie jeden
Przeze mnie też, ponieważ też znam go, miałem okres taki w życiu, kiedy rozmawialiśmy i znam go osobiście, jako człowieka go znam i jako człowieka go bardzo szanuję. Oczywiście jako osobę, a No i teraz no, jestem dumny z jego postawy.
A proszę powiedzieć, czego pan osobiście oczekuje od tego Zachodu, o którym mówiłem, o którym wspominałem. Co moglibyśmy zrobić my, kraje Unii Europejskiej, kraje Sojuszu Północnoatlantyckiego, by pomóc Ukrainie?
No, nie będę powtarzał też narracji naszego prezydenta, naszych polityków.
Z którą się pan zgadza?
Ja się zgadzam, generalnie się zgadzam. Być może mniej zaniepokojenia, a więcej działania. Tego oczekujemy. No chodzi nawet taki żart w sieci, tam, na Facebooku, że wszystkie budynki w Europie są podświetlone na żółto-niebiesko, więc nie wiemy już więcej, jak pomóc. No być może zmniejszyć oświetlenie tych budynków, a te pieniądze, które zostaną, po prostu skierować na pomoc humanitarną.
Więcej konkretów.
Te budynki to jest też bardzo, bardzo ważne. Ale Ukraińcy, którzy teraz odcięci czasem od internetu, od telewizji, oni teraz o tym nie wiedzą.
Nawet o tym nie wiedzą.
To podświetlone budynki dla warszawiaków, dla mieszkańców Paryżu, dla mieszkańców Londynu, że rząd wspiera, a nie dla mieszkańców Charkowa.
Potrzebują czegoś innego. A nie dla mieszkańców Charkowa. Ostatnia rzecz. Czego potrzebujecie tutaj na miejscu w Polsce? Chciałbym, żeby pan też wiedział i przekazywał takie podejście, myślę, bardzo wielu moich rodaków, że jesteście tutaj absolutnie mile widziani. No wy tutaj, pan jest tutaj jak u siebie od lat, ale także ci, którzy tutaj zjeżdżają, że chciałbym, żebyście się czuli jak w domu i możecie na nas liczyć. Ten kraj jest dla was otwarty, dla waszych przyjaciół, wasze rodziny, waszych rodzin.
Bardzo dziękuję.
Czego wam teraz tutaj potrzeba? Tym wszystkim, którzy właśnie trafiają w ostatnich dniach do Polski.
Jeśli generalnie, to cierpliwości. Proszę, bo ludzie są różni. To milion, ponad już może już około 2 milionów, a może więcej osób. Różnie ludzie mają charaktery, różne spojrzenia na świat, są zszokowani, mają też różne blokady i psychiczne i tak dalej. Przede wszystkim wyrozumiałości i cierpliwości. O to bardzo proszę naszych braci i Polaków, którzy okazali się tak naprawdę prawdziwymi braćmi. A jeśli tak, to ja bardzo zwracam się do każdego. Każdy może objąć swoją opieką jakiś centrum uchodźców. Przynajmniej jakaś torba z produktami, albo gdzieś kogoś podrzucić. To teraz oczywiście stoi zawsze bardzo mocne pytanie, gdzieś rozmieścić kogoś. Ja jako Ukrainiec i jako, no, po prostu Też człowiek, który już dużo czasu spędziłem też w Polsce, to ja wiem, że Polaki zdolni na cierpliwość, na pomoc. Ja bardzo jestem wdzięczny waszemu narodu i całej Polsce za tą nieocenioną, ogromną, ogromną pomoc. Ale jeszcze bardzo proszę o jakieś takie cierpliwości i pomoc.
Zwykła życzliwość, proszę Państwa. Wcale może nie trzeba wielkich gestów, zwykłej życzliwości w stosunku do sióstr i braci z Ukrainy. Tego o to apelujemy, o to prosimy. Proszę przekazać tym, którzy tam są i walczą, wyrazy wielkiego uznania i szacunku, podziwu po prostu, a tym, którzy są, a chcieliby przyjechać do Polski, proszę im powiedzieć, że tutaj granice są otwarte, my jesteśmy waszymi przyjaciółmi, po prostu zapraszamy, żeby się czuli bezpiecznie jak u siebie w domu. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Bardzo dziękuję.
Dr Kyrylo Myzgin, Uniwersytet Warszawski, naukowiec od kilku lat mieszkający w Warszawie, pochodzący z Charkowa. Serdeczne pozdrowienia dla mamy. Mam nadzieję, że wyzdrowieje i będzie się czuła po prostu bezpiecznie i poczuje się w Warszawie jak w domu. Oby tak było.
Inaczej być nie może.
Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Wirtualna Polska, proszę Państwa, trzyma rękę na pulsie. Opowiadamy o tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą i trzymamy z dumą kciuki za Ukraińców. Na pewno będzie dobrze. Patrycjusz Wyżga, do zobaczenia.